Cześć! Rozwiązanie tego zadania podzielę na dwie części. W pierwszej części przypomnę Wam mm, kilka takich prostych informacji z pierwszego rozdziału dotyczących przesuwania wykresów funkcji. Natomiast w drugiej części dokończymy rozwiązanie, ale ta część będzie już dla osób wspierających rozwój tego kanału. No więc posłuchajcie. Otóż wykres funkcji postaci y to się równa minus x kwadrat minus pięć x przesuwamy o pewien wektor równolegle wzdłuż osi x o dwie jednostki w prawo. Czyli mm, mamy wzór takiej funkcji, następnie przesuwamy wykres tej funkcji o dwie jednostki w prawo, a zatem wektor przesunięcia będzie e, miał współrzędną dwa, zero i w wyniku takiego przesunięcia otrzymamy nowy wzór funkcji. Jak ten wzór będzie wyglądał? Zostawiam tutaj miejsce. Teraz króciutkie przypomnienie. Jeśli mamy dowolną funkcję postaci y to się równa f od x i funkcję o takim wzorze, jej wykres przesuniemy o wektor o współrzędnych p, q, to nowy wzór funkcji powstanie według o, czegoś takiego f od x minus p plus q. Zwróćcie uwagę, że od x odejmuję p, prawda? Czyli współrzędną x-ową wektora przesunięcia. Natomiast q w naszym zadaniu nie będzie, nie ma q, ze względu na to, że q jest równe zero. Zatem jak będzie wyglądał wzór naszej funkcji? Tą część zadania pokażę, pokażę w kolejnym przykładzie. Za chwilkę pojawi się na ekranie końcowym link, kliknijcie go i będziemy rozwiązywali dalej.